Nie wiem, czy możesz skakać.
Mogę skakać.
A tam jest duża dziura?
No dość duża, dość taka, dość solidna.
A tu taki rów mariański wielki.
No tak trochę. A coś mi przycina.
U.
Ale kij z tym. Dobra.
Skacz, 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 skacz.
No popchnę, czekaj, popchnę kolesia, popchnę kolesia.
Popchnij go, popchnij go.
No popchnę, no chodź tu. Dziwko.
Klepnij go w pupę, tak o i poleci.
Klepnąłem go nożem, ale nic mi się nie stało. Dobra, lecę! Woohoo!
Leć, uuu.
I wyszedłem poza teren działań bojowych. 6. Teraz.
Umrzysz.
Wylądowałem na jakimś słoiku.
Słoiku.
<laughs> Ale takim dość dużym słoiku.
<laughs> A teraz umrzesz.
No umarłem właśnie.
O.
Pech.
I co teraz?
No i umarłem, no, bo wyszedłem sobie w złe miejsce.
Czyli złe miejsce, dobrze.
W złe miejsce. No tak mniej więcej. Dobra, o, gdzie ja jestem? To się dalej nagrywa, wiesz o tym.
Wiem, wiem.
No to przedstaw się.
Ja przedstawiam się z tej strony, proszę was, UFO. Jeszcze nie jestem w stanie grać, dlatego że odrabiam lekcję, a chciałbym bardzo, lecz nie mogę.
Że się... No, proste.
Proste.
A ja właśnie w sumie też powinienem, ale...
Ponieważ on olewa na wszystko, więc zrobi to kiedy indziej.
<laughs> Może. <laughs>
Może kiedyś.
O, ale słońce razi po girach. Znaczy, <laughs> giry są na dole.
Bugi. Po oczodołach.
Po oczach, no, po oczodolach. Dobra. To co? To też mi razi słońce. Kurde.
Efekty dźwiękowe masz przy okazji.
No.
Burza jest, nie?
Jaka burza? Gdzie?
Nie słyszysz?
Na dworze?
Na dworze.
Na Tauzenie?
Nie.
Gdzie?
Ho, nie wiem.
Jesteś dziwny.
Wiem.
Nie ufam ci.
Nie musisz mi tego mówić. Czemu mi nie ufasz?
Dobra.
Bo UFO się UFO.
No właśnie UFO się nie ufa. Straciliśmy cel. No.
Czemu? Umrzyłeś znowu.
No, po raz kolejny. Niech to szlak! Dobra, kończę ten materiał. To była krótka zapowiedź. Kurde, krótki teaser, podniecacz, czy jak zwał, tak zwał, tego co będzie w przyszłości. Jak widać. <laughs>
Powrót do przyszłości, proszę państwa. Tak, tak zobaczycie.
Nie, gadał do mikrofonu także kolega UFO. Spamował do mikrofonu.
No, ja tak.
Zapraszam do subskrypcji, bo niedługo więcej materiałów. Hehehe. Hehehe. Hehehe.
Hehehe.